Siemanko,
Siemano.
kolany. Jemy te takisy. O nie. Bierz jednego.
Poczekaj. Poczekaj. Tak mój?
Tak to wygląda. Uuu. Dobra, jemy 3, 2, 1.
O, już w połowie za...
Ale mocne.
Ale nie piecze.
To jest moc. O, wow, widzowie.
Dobra, ciul.
Ej, bo to ma w środku takie coś.
Serio?
No zobacz sobie.
I ta podsypka nie piecze. Tak, no w środku. Jedna na.
Ja się poświęcam do widzów drugim. O!
Jest taki moment rażenia przez chwilę.
No. Widzowie, jak chcecie zrobić dużo wyświetleń, to polecam. Ale tak nie polecam. Wsiul pali. Ciekawe, jak te blue by paliły. Na 20 wyświetleń nagrywam blue takis. Także szykujcie się. Chyba już zakończamy je.
No, jak już jest je kilka, no to jest dobre. Ja zjadłem trzy.
Trzy. Ja dwie. Przecież ja ci trzech nie dawałem, tylko jedną.
Jedną, drugiego se wyciągnąłem i trzeciego zjadłem. Wiesz, jak to boli? Nie żyję. Nie żyję. Ja to palisz, prawie garnek skończyliśmy.
Mhm.
Z piwem.
Nie polecam.
Ja to jest z tyłu.
Inne.
Są takie i takie.
Tak, i tutaj jakie mają ostrość. I te są najostrzejsze.
Te?
Z tych trzech.
Cholera, to niebieskie jeszcze będą mocniejsze.
Jemy jeszcze.
No ja bym zjadł. Uuu, cholipren. Ale jebie. Ach, ale jebie. A wyobraź sobie, że to już jest moja czwarta.
Moja też.
Nie, ja trzecią w poprzedniej rundzie robiłem. Ale tu Barbie ręce, jak na filmach.
To była moja czwarta. Widzowie, dobra, siemanko. Do następnego, siema.